Dobrze, masz już jedną linią wykreślone te niebezpieczne, zagrażające Twojemu zdrowiu, życiu, wolności i innych ludzi pomysły przekreślone. Masz też przygotowane dwa długopisy, czerwony i niebieski, prawda? Jeżeli nie, proszę, zrób pauzę teraz, przygotuj sobie dwa kolory. Najlepiej jak będzie to czerwony i niebieski, lub jeżeli nie masz takiej możliwości, mogą to być kredki, flamastry. Dwa kolory, czerwony, niebieski. Najlepiej, jeżeli możesz, jeżeli nie, przygotuj inne dwa kolory i tutaj możesz sobie zaznaczyć pod czerwonym ten kolor, który chcesz stosować i pod niebieskim ten kolor, który chcesz stosować w kolejnym etapie. Pamiętając jednocześnie o tym, że zamieniasz kolor czerwony na kolor X, a kolor niebieski na kolor na przykład Y. Mogą to być jakiekolwiek kredki, flamastry, długopis. Z pewnością możesz to zrobić. Więc jeżeli jeszcze tego nie masz, zrób pauzę, zorganizuj te dwa kolory i powróć do tego materiału. Jeżeli już je masz, przechodzimy dalej. Co robimy z kolorem czerwonym? Kolorem czerwonym zaznacz wszystkie pomysły, które budzą w tobie wszelkie negatywne uczucia, odczucia, takie jak lęk, niepokój, niepewność, przyspieszone bicie serca, drżenie rąk, potliwość. Zastanów się dokładnie, co czujesz, czytając poszczególne możliwości. Te, które zostały, przeczytaj ją i zastanów się, co czujesz. Zaczynają drżeć ci ręce. Ok, zaznacz to na kolorem czerwonym. Odczuwasz potliwość na sobie. Zaznacz kolorem czerwonym. Zastanów się dokładnie, co czujesz, czytając każdą jedną możliwość. Poświęć na to trochę czasu. Robiąc to powoli i starannie, uzyskasz niesamowite rezultaty i dużo lepsze niż jeżeli zaczniesz się spieszyć. Jeżeli zaczniesz się spieszyć, pamiętaj o tym punkcie, wybacz to sobie i powróć z powrotem. Zrób kilka głębokich wdechów, wydechów i powróć. Dobrze? Tutaj pojawiają się też emocje, więc trzeba spróbować je puścić, ale jednocześnie zwracaj uwagę na to, co się z tobą dzieje. Odczuwasz niepokój, coś się niedobrego tutaj z tym wydarzy. Zaznacz na czerwono. Odczuwasz jakiś lęk. Zaznacz na czerwono. Dobrze? Idziemy do koloru niebieskiego. Jak już zrobisz to wszystko, co masz w kolorze czerwonym, przejdziemy do koloru niebieskiego. Ale w tym momencie, proszę Cię, zrób wszystko to, co wymieniłem w tym krótkim materiale wideo. Jak już to zrobisz, przejdź od razu do koloru niebieskiego, i ten kolor niebieski omówimy już w kolejnym materiale wideo.